Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na unboxing kalendarza adwentowego, na który wiem, że sporo z Was czekało i ja sama też. Jest to kalendarz adwentowy od Catrice. Wydaje mi się, że to, wydaje mi się, że to może być jeden z ładniejszych kalendarzy, ale zobaczymy za chwilę, jak go rozpakuję. Ja go zamówiłam na stronie PinkPanda, szybko zamówienie przyszło. Kosztowało tam dwieście dwadzieścia trzy złote, natomiast widzę, że już pojawił się na Flaconi za około dwieście dwa złote. Zostawię Wam screeny, także na spokojnie możecie jeszcze poczekać, bo może na typowo polskich stronach pojawi się jeszcze taniej. Ja już nie przedłużam, pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i otwieramy. Kalendarz otwiera się w ten sposób, no i tu mamy całą grafikę. No uważam, że jest to bardzo ładna grafika, ale niestety jak widzicie, on się za bardzo nie chce trzymać i opada, także zaraz coś tutaj wymyślę. Natomiast ładna grafika, tutaj taka sala, choinka i tu mamy już wszystkie okienka, chociaż tutaj też dostrzegam okienka. No dobra, będziemy szukać. W porządku, okazało się, że tutaj mamy jeszcze takie cośki, które wystarczy tutaj włożyć, no i ten kalendarz już się nie zamyka. Więc to jest ok, także tutaj mamy wszystkie numery i już szukam jedynki, zobaczymy, co tutaj będzie, czy ten kalendarz w ogóle będzie opłacalny. Ja nigdy nie miałam wcześniej kalendarza od Catrice, no i tutaj mam jedynkę. I co to jest? Uuu, fajnie, zobaczcie. Jest to, moi drodzy, taki rozświetlacz, wygląda naprawdę bardzo ładnie w momencie, kiedy nie odbijają Wam się lampy. Catrice Highlighter sześć i pół grama. Tak to wygląda. Tego rozświetlacza nie mogę znaleźć. Tutaj chyba to są produkty typowo do tego kalendarza, ale około szesnaście złotych rozświetlacze najtaniej z Catrice kosztują. No i zobaczmy. Uuu, przepiękny złoty kolor. Zobaczmy, czy będzie robił plamy. No, nie jestem pewna, aż tak mocno się nie odznacza, więc może być ok. Też będzie przepięknie wyglądał jako cień. E, oczywiście zrobię Wam też mm, test tych kosmetyków w osobnym filmie. Spójrzcie sobie jeszcze z bliska, jak to wygląda. Małe, delikatne drobinki też tutaj są. Numer dwa jest tutaj, też jest dosyć spore to okienko. Uuu, Under Eye Brightener, coś takiego. I to wydaje mi się, że jest do kupienia. Zobaczcie, cztery i dwie dziesiąte grama. Mm, zobaczmy, jak to wygląda w środku. O, coś takiego. Dobra, czyli to jest taki produkt, który służy nam pod korektor jeszcze, żeby zniwelować na przykład zasinienia czy zaczerwienienia. Taki mamy kolor. I tak, ten produkt jest do dostania tylko w innym opakowaniu, takim biało-brzoskwiniowym. Tutaj mamy czarne opakowanie, prawdopodobnie właśnie zrobione na potrzeby tego kalendarza. No i najtaniej taki produkt kosztuje około piętnaście złotych siedemdziesiąt dwa grosze. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało. Numer trzy jest tutaj i będzie to pomadka. Dobra, mamy tutaj bardzo, ale to bardzo błyszczące opakowanie. Odcień to zero zero jeden. Zobaczmy kolor. Jest to taki brązik, taki trochę kolor nude, coś takiego. I spójrzcie sobie jeszcze na ten design pomadki. Bardzo, bardzo ładny.
A właściwie wzór, o, wzór. I jeżeli chodzi o tę pomadkę, no to znowu raczej to jest produkt typowo pod ten kalendarz, ale widzę, że tego typu pomadki w ładniejszych opakowaniach od Catrice najtaniej można kupić za jakieś siedemnaście złotych. Czwórka jest obok i ona jest podłużna, w związku z czym jestem ciekawa, czy to będzie jakiś liner, czy coś takiego, zaraz zobaczymy. I co my tutaj mamy? U, mamy coś takiego, moi drodzy. Jest to lip liner I C zero jeden odcień, czyli tak jak tamta pomadka. Uuu, bardzo ładny taki zgaszony odcień. Już Wam pokażę, jak to wygląda razem z pomadką, no bo na to wychodzi, że to jest zestaw. No i wydaje mi się, że pasuje. Chociaż pomadka jest delikatnie jaśniejsza, pytanie, czy to nie jest kwestia właśnie tego, ile się nałoży, żeby tego pigmentu po prostu było tutaj więcej. I znowu tutaj tylko możemy sobie oszacować mniej więcej, ile ten produkt jest warty, dlatego że no tego konkretnego nigdzie nie widzę produktu, ale widzę, że konturówki Catrice można dostać już za około dziesięć, dziesięć złotych. Piąteczka jest ogromna, więc mam nadzieję, że będzie to coś fajnego. O, okej. Catrice hydrożelowe płatki. I też wydaje mi się, że one są tutaj pod ten kalendarz. No tutaj design pasuje zdecydowanie. Także są to hydrożelowe płatki pod oczy, które sobie nakładamy na jakiś czas. Tutaj na ten moment nie widzę na ile. Na dziesięć minut. No i one pewnie będą nam nawilżały te okolice pod okiem. Tych konkretnych nie ma, ale coś podobnego, czyli właśnie takie płatki z Catrice można dostać za około jedenaście złotych. Czy będziemy mieć coś fajnego na Mikołajki? Zaraz się tego dowiemy. O, tutaj jest szóstka, już myślałam, że nie widzę. Minusem może być to, że ten plastik jest przezroczysty, w związku z czym jak otwieramy, to możemy dalej coś tam widzieć, podejrzeć, co tam jest. O, tutaj też mamy taką ładną grafikę, zobaczcie, taką panią. I to jest duże. Co to jest? Zobaczcie. I co to jest? Catrice Cream to Powder Blush, czyli mamy tu róż. Uuu, jest lusterko. No i mamy róż zabezpieczony. Cream to Powder, więc ta konsystencja powinna być kremowa, no i taka też, zobaczcie, jest. I powinna się zamieniać w puder, no nie wiem. No nie, no raczej jest, jest właśnie mokra. Czyli to jest po prostu kremowy róż. Taki delikatny dosyć, ale myślę, że będzie fajnie się z nim pracowało. Coś podobnego właśnie w takim opakowanku było z jakiejś takiej kwiatowej kolekcji Catrice i kosztował wtedy taki produkt około dwadzieścia dwa złote i siedemdziesiąt trzy grosze, więc tak myślę, że sobie policzymy. No uważam, że na razie super są te produkty. Tu mamy dwa gramy tego różu. Siódemka. Siódemka jest tu.
I co to, co to? O! Okej. Okay. Eyeshadow Shader Blush. O, bo potrzebny tutaj jest um, fokus. Um, no dobra, czyli mamy tutaj pędzelek, ładnie tak zapakowany. Okej, design bardzo ładny, taki złoty, utrzymany właśnie w tym klimacie, ale jest to taki pędzelek, który ani nie jest jakoś mocno tutaj puchaty, ani też do końca nie jest płaski, więc taki, no, niezbyt super użyteczny, o tak bym powiedziała. Lepsza by była po prostu, lepszy byłby po prostu płaski pędzel albo taki puchaty, aczkolwiek do na przykład dolnej powieki będzie ekstra, tak myślę. Pewnie do nałożenia błysku też będzie ok. No spoko, najważniejsze, że nie jest jakiś taki malutki, więc fajnie się go trzyma w ręce. Tego konkretnego oczywiście nie ma, ale coś podobnego w marce jest za jedenaście złotych najtaniej. osiem mamy tutaj. Proszę bardzo. Troszkę brzydziej to otworzę, ale o! Mamy pomadkę w płynie. Tak, Catrice Matte Liquid Lipstick. Tu nie mamy żadnego koloru. O, proszę bardzo, tak to wygląda. Czyli jest to matowa, zastygająca pomadka w płynie. Uuu, ładna czerwień, powiem wam. Taka bordowa. Taki kolor mi się podoba, no ale wolałabym coś innego niż czerwień. Matowe, płynne pomadki, co prawda z innej serii, ale można znaleźć najtaniej za około osiemnaście złotych. Właśnie z Catrice. Dziewiątka jest tu, dosyć blisko mnie. Uderzyłam was, przepraszam. Uuu, i tu mamy znowu fajne okienko, fajny rysunek, ale no czerwony lakier zaczyna się znowu, więc mamy ponownie lakiery. No ja akurat jakoś tak nie przypadam, ale zobaczymy, jak będzie jeden, to będzie ok. Lakiery do paznokci od Catrice można wyhaczyć za około dwanaście złotych. Dziesiątka jest tu. No dziś te ceny są orientacyjne, słuchajcie, więc do końca nie będę wam jakoś super tego podliczać, bo ciężko to określić. No mamy tym razem znowu tutaj konturówkę i konturówka jest w odcieniu zero zero dwa, C zero zero dwa, więc pewnie zaraz będzie pomadka do tego. Więc zobaczmy, jaki to jest kolor. Uuu, no ale one są tak mięciutkie, że to jest wow. Chociaż to jest chyba... Chociaż no nie wiem, czy to by pasowało z tą czerwienią, bo aż tak czerwone to to nie jest. To jest coś takiego hmm, bordowego z delikatnym brązem, coś takiego. Więc tak to na ten moment wygląda. I z tego co pamiętam, poprzednio wam mówiłam, że około te konturówki wychodzą za dyszkę. jedenaście, jedenaście, jedenaście. Nie widzę na razie. O, tutaj jest. I co my tutaj mamy? Na razie zostawiłam swatch z tej konturówki, bo może będzie kolejna właśnie pomadka. O tak, mhm. Mamy znowu pomadkę, więc znowu pełnowymiarowy kosmetyk. No i właśnie mamy tutaj kolor, zobaczcie, C zero dwa. Już Wam pokazuję. Znowu mamy ten ładny design. I tak, to będzie pomadka, która pasuje zdecydowanie do tej konturówki. Bardzo, bardzo ładna. Czy na połowę kalendarza będzie coś fajnego? Mam nadzieję, że tak. Chociaż wygląda jak kolejna konturówka. Jeszcze nie mogę otworzyć, ale dobra, udało się. O, mm, no dobra, znowu pędzelek chyba. Dwa wie... O, nail file. To nawet nie wiem, co to jest, coś do paznokci. Co to jest? Ha. Mhm, no dobrze. Nasze ulubione, czego się nie da na razie wyciągnąć, jest to, moi drodzy, pilniczek. Pilniczek wygląda w ten sposób, ale fajnie, że jest taki nawet porządny. Tutaj mamy z jednej strony coś do skracania, z drugiej strony mamy gradację do robienia kształtu. Ok, jeden taki pilniczek może być, no nie jest taki malutki, więc jest powiedzmy, że porządny, także no dobra. Ja powiem, że nawet mi się przyda, aczkolwiek mm, jeżeli chodzi o kalendarze, to chyba to będzie minus. Dajcie znać, jego nie będziemy wliczać w ogóle. Wyceniać. O, nie będziemy go w ogóle wyceniać. Trzynastka. Mieliśmy już pilniczek, więc raczej nie będzie pechowa. No chyba, że jakieś naklejki się trafią. Ojej, dobra, trzynastka jest tutaj. Obawiam się, że właśnie trafią się naklejki. A, no, coś podobnego. O, zobaczcie, znowu ładny, ładny, ładna grafika. O. I mamy tutaj takie ozdoby na twarz. Nie będę tego chyba wyceniać, tak mi się wydaje. No cóż, ym, może się przydać na karnawał, tak mi się wydaje, ale... Hmm, myślę, że dla wielu osób będzie to słabe okienko. Nawet nie widzę, żeby tutaj można było kupić teraz takie ozdoby z Catrice, także nie wiem, na ile by to można było wycenić. No pewnie zdyszkę by kosztowało. No. Więc no wydaje mi się, że może być, ale, ale nie dla każdego na pewno. czternaście mamy tutaj. Na pewno docenię to, że właśnie mamy ten przepiękny design. I to wszystko jest po prostu ze sobą spójne. O, znowu coś takiego. Okej, tym razem mamy mieć e, pędzelek do blendowania. O, teraz widzicie. I jest napisane, że to jest eyeshadow blender, czyli pędzel do blendowania. No on jest ogromny. Słuchajcie, moim zdaniem jest to super, przynajmniej będzie to super pędzelek do ym, rozświetlacza. On jest po prostu bardzo duży. Zająłby praktycznie całą powiekę, także za dużo byście tym nie wyblendowali. Spokojnie do rozświetlacza moim zdaniem. Także w ten sposób to wygląda, też pewnie około piętnastu złotych, dziesięć do piętnastu złotych by kosztował. Teraz szukamy piętnastki. Ja ogólnie, jeżeli mam właśnie możliwość wyceniania, co mogliście zobaczyć w poprzednich odcinkach, to wyceniam Wam najniższą cenę, no i zaczęłam też cenę najwyższą, czyli tę regularną, e, wliczać. A tutaj no tej możliwości za bardzo nie ma. E, Zobaczcie, kolejna grafika i tym razem mamy Catrice Hydrating Lip Mask. Mamy tutaj sześć gramów, czyli jest to maseczka nawilżająca do ust.
I ona, o, jak fajnie wygląda! Zobaczcie, jak te candy cane, czyli mm, te laski cukrowe. No, super tutaj zadbali o to. I jest coś podobnego też właśnie z tej kwiecistej kolekcji, ta jak róż, i kosztowała ta mm, właśnie maska trzydzieści dwa osiemdziesiąt. Szukam teraz szesnastki i ona jest tutaj. O, na dole. Uuu, coś fajnego chyba. O, chociaż nie wiem, czy to nie będzie czarna kredka. E, Catrice Multichrome Eye Pencil. Okej, czyli to powinna być... Tak. Powinna to być właśnie taka kredka żuczek. O wow. No tutaj jestem na totalne, tak. Już wam pokazuję z bliska. Tego w ogóle w asortymencie Catrice nie widzę. I zobaczcie, tak to się mieni. Od złota po taką ciemną zieleń. Coś takiego. O, teraz będziecie widzieć na to ciemniejsze, jak się przemienia. No bardzo, bardzo ciekawe. Ja uważam, że to jest duży plus. No i właśnie, no nie ma czegoś takiego w asortymencie, tak jak wpisuję w Google. Szesnastka moim zdaniem była szałowa i tutaj się naprawdę postarali. Siedemnastka jest tu. I co to? O, znowu lakier. Mm. Tym razem taki perłowy. No ładny, powiem wam. Gdzieś tam na stopy do zużycia, no spoko. Ale no, dwa lakiery to już jest sporo. osiemnaście, osiemnaście, hmm, duże. osiemnaście jest duże. I mamy tutaj, dobra, znowu coś hydrożelowego. I tym razem jest to taka hydrożelowa maseczka, tym razem na usta. No więc w sumie spoko. Myślę, że fajniej by było, gdyby były dwie na przykład. Ale jest jedna, więc też myślę, że fajnie. I też nie widzę teraz dostępnych takich saszetek, także ciężko stwierdzić, ile by to mogło kosztować. No myślę, że takie pojedyncze saszetki mniej więcej poniżej dziesięciu złotych są do znalezienia z różnych innych marek. No, myślę, że okienko ogólnie na plus. Dziewiętnastka jest tutaj, co wróży znowu jakieś naklejki. O, no minus. Tym razem są to takie naklejki na paznokcie. Coś takiego a la hybryda w naklejce. Ka- nawet nie. Catrice Glitter Nail Foils, czyli po prostu folia na paznokcie. No nie, no moim zdaniem nie. Minus. Także nawet nie sprawdzę. No moim zdaniem totalnie nie i to jest minus. Dwudziestki nie widzę. O, już widzę, dobra. Dwudziestkę mamy tutaj. I też jest taka dosyć wąska. Co to jest tym razem? O, znowu będzie multichromowa kredka, zobaczmy. Tak, multichrom eye pencil, tylko teraz odcień zero dwa. I już widzę, że to będzie wpadało... Oj, łamie się. Bardzo się łamie.
No tutaj te multichromowe tak mają często kredki, że się łamią, także trzeba bardzo mało wysuwać, najlepiej do lodówki wcześniej włożyć, to mi też zdradziliście taki patent. I tak, tutaj od takiego niebieskiego przechodzi do takiego ciemnego, ciemnego fioletu. I spójrzcie, tak to wygląda. No generalnie moim zdaniem plus, coś innego, coś ciekawego. O, teraz jest niebieskie i teraz ciemne. dwadzieścia jeden, moi kochani, będzie tu. Ja właśnie lubię bardzo ceny liczyć kosmetyków. Tutaj mamy prezenty tym razem. E, a jak się nie da, to mi tak głupio trochę, no ale cóż. Eyebrow brush, czyli znowu mamy pędzelek do cieni. Mówię eyebrow i mówię do cieni. Nieprawda, to jest pędzelek do brwi. On jest skośny, więc może być w zasadzie i do brwi, i do robienia kresek, więc też pewnie koło dyszki by kosztował. Spoko. Mógłby być trochę cieńszy jeszcze, precyzyjniejszy, ale okej. Co kryje dwudziestka dwójka? Zaraz zobaczymy. Takie okienko dosyć spore. Uuu, tego się nie spodziewałam, powiem wam szczerze. Jest to taka spinka. No to są dosłownie groszowe sprawy na AliExpress. Mam taką. W zestawie jakimś kupowałam za sześć złotych czy coś takiego, ale tam był zestaw. Ehm, minus? Chyba minus, co? Dajcie znać, no bo to jednak kosmetyczny kalendarz. Chociaż no ładne to jest, nie powiem. Liczę teraz na coś fajnego. A, obym się nie przeliczyła. <laughs> No i się przeliczyłam. Znowu lakier. Ale bardzo ładny, taki właśnie multichromowy, trochę jak ta kredka. E, fiolet i niebieski. Hmm. No minus, bo trzeci. Trzeci lakier, minus. Mam nadzieję, że w ostatnim dużym okienku nie będzie znowu jakiejś hydrożelowej maski. O nie, już widzę, że nie. I tak wygląda mm, grafika. We wish you a great Christmas. Bardzo fajnie. Tutaj te właśnie grafiki, to ogólnie ten design tego kalendarza bardzo mi się podoba. No i ostatnie okienko myślę, że robi ten cały kalendarz. Jest to, zobaczcie, eyeshadow palette, czyli jest to paleta cieni. Bardzo ładna, spójna, jeżeli chodzi o wygląd z kalendarzem. I zobaczmy. Uuu, i mamy lusterko. I mamy cienie. No myślę, że z tych cieni będzie praktycznie każdy zadowolony, bo są i brązy, są jakieś fiolety i jakaś zieleń. I już wam robię swatche. Już wam mogę powiedzieć, że paleta cudo. Po prostu cudo. Maty totalnie masełkowe, jak z najwyższej półki. Zobaczcie na te błyski. No piękne, ten jest aż taki foliowy. No coś genialnego. Przepiękne. Różnorodne.
No i ta jakość. E, ta zieleń tak szybko farbuje, że mam palce od razu zafarbowane. No ja jestem zachwycona. Genialna, genialna paleta. Myślę, że spokojnie mogłaby z pięćdziesiąt złotych kosztować, jak nie więcej. I to jest cała zawartość kalendarza. Biorąc pod uwagę cenę, jaką ja zapłaciłam, to za jedno okienko wychodzi dziewięć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. E, biorąc pod uwagę to, że ten kalendarz już można kupić dwadzieścia złotych taniej na innej stronie, więc jest duża szansa, że zejdzie poniżej dwustu złotych cena. To moim zdaniem opłaca się ten kalendarz. Pomimo takich wpadek jak te właśnie naklejki, jak te mm, naklejki na paznokcie, czy no trzy lakiery, które ktoś może używać, więc to może być dla kogoś plus, to uważam, że fajny jest ten kalendarz w tej cenie. No ta paleta robi tak naprawdę robotę. Mamy tutaj też bardzo fajne pomadki, konturówki, też mamy czerwień, ale okej. Mamy fajne kredki multichromowe, są też produkty do nawilżania, jest ten fajny róż, jest rozświetlacz właśnie. Także ogólnie wydaje mi się, że całkiem przyjemny kalendarz. Miło mi się go w sumie otwierało. No wiadomo, parę tych wpadek było, ale biorąc pod uwagę, że wychodzi poniżej dziesięciu złotych za jeden kosmetyk, to uważam, że no dobra to jest cena chyba, nie? Dajcie znać, co wy myślicie. Wiadomo, nie każdemu przypadną do gustu odcienie, więc to jest wszystko indywidualne, ale tak patrząc na tę zawartość całościowo, to uważam, że fajny kalendarz. No i ta paleta mnie kupiła. No coś genialnego. To jaką to ma jakość, to jest, to jest po prostu czad. To już pod palcem czuć. Więc szybko nagram Wam na pewno test tych kosmetyków. Zapraszam Was na daily, bo teraz testy są non-stop i otwieranie kalendarzy, więc dużo nowości. Także Was zapraszam do zostania na kanale. Czekam na Was w komentarzach, dajcie znać, czy Wam się ta zawartość podoba. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!